Na pewno zauważyliście, że moje tło w głównym menu DCS jest inne. Pokażę Wam, jak stworzyć własne. Pierwsze, co musicie zrobić, to pobrać plik, który nazywa się DCS Wallpaper Plugin Zip, link oczywiście pod filmem. Teraz w tym pliku, jeżeli go rozpakujecie, macie folder zmień nazwę na własną. <clears throat> Ja tą nazwę zmienię na Gash i pokażę Wam, jak to dalej zrobić. Teraz tak, wchodzicie sobie do użytkownicy, wasz użytkownik, zapisane gry, folder DCS-a. Jeżeli macie zwykłego DCS-a, to będzie to DCS, jeżeli macie Open Beta, to macie coś takiego. Folder DCS-a, następnie mods i teraz wejdźcie do tech. Jeżeli nie posiadacie tego folderu, po prostu go stwórzcie. Tech i tutaj macie Gash, tutaj trzeba wkleić ten folder. W tym folderze macie parę plików i teraz jak zmienić te pliki? Po pierwsze, wejdźcie do pliku entry Lua i musicie zmienić dwie rzeczy. Po pierwsze, zmień opis nad ikoną w głównym menu. To jest opis, który się pojawi, zaraz wam pokażę gdzie. To jest opis ten, tutaj. Kolejna rzecz to jest zmień nazwę w głównym menu, spacja ustawia ikonę na początku. Zobaczcie, że w tej nazwie tu mam spację i tu mam spację. Ta nazwa to będzie tutaj, pod tą ikoną. Dlaczego zrobiłem spację? Dlatego, że ikony są sortowane alfabetycznie, więc spacja jest na początku, więc wasza ikona będzie na początku. Teraz możecie dodać sobie również wersję czy jakiś dowolny napis pod waszą nazwą. Zobaczcie, że niektóre samoloty mają jakiś work in progress, tu jest jakaś tam wersja, to zobaczycie, że jest na przykład 1.0 i to jest wykomentowane. Jeżeli usunę te dwa myślniki, to wtedy pojawi się pod moim gashem 1.0 lub jakaś dowolna nazwa, którą sobie tam wpiszecie. Dobra, to to jest entry Lua. Teraz oczywiście musicie to zapisać. Wejdźcie w folder Team. I teraz w teamie macie ikony. Ikony są trzy. Jest icon, to jest ikona, która będzie normalnie widoczna w menu DCS-a. Icon Active i Icon Select. Icon Select to jest w momencie, kiedy najedziecie na tą ikonę, a Icon Active, kiedy ją klikniecie. Widzicie, ma teraz białe takie podświetlenie, więc możecie sobie to zmienić. Te ikony mogą być przeźroczyste, więc jeżeli zapiszecie go w PNG z przeźroczystością, będą one przeźroczyste, tak jak mój kruk. Dobra, teraz folder ME, czyli ja. Za choinkę nie wiem, czym jest ten plik. Podejrzewam, że gdzieś tam może coś tam służyć. Możliwe, że tak, możliwe, że nie, zostawiłem go. Base Menu Window PNG to jest wasza tapeta. To jest dokładnie to, co tutaj jest. Teraz ten plik, który ja tam wam wrzuciłem, on jest w folderze, znaczy w rozmiarze Full HD, czyli 1920 na 1080. Jeżeli potrzebujecie, jeżeli macie inny monitor z większą rozdzielczością lub inną rozdzielczością, po prostu przygotujcie sobie grafikę odpowiednią do waszego monitoru, ale nazwijcie go w ten sposób. Brief Map Default to jest obrazek podczas ładowania, taki mniejszy kwadratowy w briefingu. Teraz Load Window to jest zdjęcie, które się pokazuje podczas ładowania gry, a main menu logo to jest to logo w prawym górnym rogu i ono również może być przeźroczyste. Tam może być tekst, to może być oczywiście grafika, jak tam chcecie.